Z okazji Dnia Kobiet tradycyjny poranek muzyczny organizowany dla seniorów przez Muzeum Powstań Śląskich w siedzibie Młodzieżowego Domu Kultury poświęcony był wszystkim świętochłowiczankom. Do udziału w tym wydarzeniu zaproszono w szczególności panie, które obchodziły swoje święto, jednak również panowie doskonale bawili się podczas tego muzycznego spotkania. Na tę okazję młodzież ze szkoły podstawowej nr 3 przygotowała specjalny program artystyczny tematycznie związany z kobietami.
Z okazji Dnia Kobiet będziemy recytowali wierszyki i aforyzmy o kobietach. <clears throat> Zadedykujemy też piosenkę. No i chyba to wszystko.
Długo trwały wasze przygotowania?
Nawet nie. Próby szły szybko, wszyscy się nauczyli, jest okej.
Dziś właśnie dziś chłopięcy zjazd ustalił jednogłośnie: szczęśliwym być to widzieć uśmiech kobiet radosnych.
Dla was dziś kwiaty i uśmiechy i pierwszy promień bliskiej wiosny, i dzień bez kłopotów i bez trosk, dużo, dużo radości.
Występy najmłodszych zostały bardzo ciepło przyjęte przez uczestniczki poranków muzycznych. Na ręce słuchaczek składano najserdeczniejsze życzenia wraz z symbolicznymi kwiatami, które panie tak kochają. Świętowanie Dnia Kobiet nie jest już tak popularne, jak to miało miejsce jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Warto jednak pamiętać o bliskich nam paniach, ponieważ każda okazja do wyrażenia im szacunku i uznania jest dobra.
Dzień Kobiet, no to je niby święto, ale każdy chciałby mieć każdy dzień te święto, być miłym, zawsze uprzejmym. No ale mnie się wydaje, że podoba mi się to. Dlatego, że jest taki dzień raz w roku. Tak jest dzień matki, tak jest dzień babci, tak jest dzień dziadka, dzień ojca. To nie będzie, bo to jest chyba na całym świecie Dzień Kobiet, nie? No, tylko że każdy chciałby być, każdy dzień mieć Dzień Kobiet. No ale niestety nie ma. Kobiety pracują. Ja jestem już na emeryturze, to ja mam każdy dzień Dzień Kobiet. Mam wolne, gdzie chcę idę, co chcę robię. To do wnuka, to idę tu na muzykę.
Kojarzy mi się Dzień Kobiet z dniem takim uroczystym.
Dla mnie Dzień Kobiet jest świętem takim w gronie z mężem, wineczko, kawusia się napić, pospominać młode lata. Bardzo przyjemnie. No, takim dniem, to jest Dzień Kobiet, jakby powiedzieć, kiedyś komunistyczny, tak mogę powiedzieć, nie wiem. Bo w tej chwili to już tak się od tego może odchodzi, ale jeszcze jest bardzo miło spędzić ten dzień.
No bardzo fajne święto to jest. Przynajmniej jeszcze teraz, na starość, nie? To poświętujemy trochę.
A jak pani wspomina Dzień Kobiet sprzed kilkudziesięciu lat, kiedy to święto miało wyjątkowe znaczenie?
No, też było fajnie za komuny. Goździk my dostali zawsze, nie? I też były jakieś zabawy, przyjęcia były. Źle nie było.
I człowiek te czy te rajstopy dostał, czy tą czekoladę, no to się cieszył. Innego no nie było nic. Człowiek nie wiedział, jak jest gdzie indziej, co jest. No to się cieszył, bo w pracy zawsze dostawaliśmy tam, czy tam była impreza. Myśmy mieli imprezy na Dzień Kobiet, ciasto, kawa, jakaś tam orkiestra była i bawiliśmy się. To po prostu dobre było.
Zawsze warto świętować. Wiadomo, że dla nas kobiety to jest <laughs> coś sympatycznego. O, warto żyć dla kobiet. No, bez kobiet nie ma życia, wiadomo, tak się to układa niestety.
Kobiety to są naszą ozdobą i ta nasza tutaj męska część, których nas jest tutaj bardzo mała, no na pewno to święto szanuje. Mimo że były takie zakusy, że święto to zlikwidować, bo to święto komunistyczne, to wcale nie, bo ono przecież w 1910 roku powstało, wtedy o takich rzeczach nie było mowa. No i uważam, że kobiety powinno się szanować nie tylko w Dniu Kobiet, ale przez cały rok. No i dlatego ja tutaj też taką mam niespodziankę, że kobiety dostaną ode mnie kartki takie, ale to już później, gdzie właśnie z kwiatami. Każda dostanie inny bukiet kwiatów, no ale święto powinno takie być. Powinno być. Kobiety to jest taka nasza część społeczeństwa, którą powinno się szanować.
Tych dni powinno być więcej w roku niż tylko jeden. Na pewno każda z nas by się lepiej cieszyła. No, ale wypada ten jeden dzień i jest bardzo fajny. Jestem bardzo z niego dumna.
Wszystkie panie zebrane na poranku muzycznym z niezwykłym optymizmem podchodziły do takiej formy obchodów Dnia Kobiet. Poprzez piękno dźwięków i muzyki składano świętochłowiczankom najserdeczniejsze życzenia z okazji święta.